Witam w dzisiejszym odcinku. Chciałam powiedzieć, że będę się bardziej udzielać na moim kanale, czyli Paula uśmiecha się, czy jakoś tak nazwę, jeszcze muszę się zastanowić nad nazwą. Dawajcie mi znać w komentarzu. A jak chodzi z live'ami, to muszę się zastanowić, bo to, co Patryk zrobił, to przeszło moje śmielsze oczekiwania. Więc na razie się po prostu pokłóciliśmy i już się nie odzywa do mnie, więc niestety muszę założyć własny kanał i tak będzie najlepiej. I tam będzie wszystko, jak chodzi o takie rzeczy. Ja w ogóle nigdy nie będę wierząca. Jestem za PiS-em. LGBT to po prostu gejostwo, fujka, obrzydlistwo. Co dalej? Smutno mi, że Lech umarł i że Kamiński, Wąsik mają jakieś problemy, szkoda, nie wiem, jak im pomóc. I co jeszcze? A resztę to na czymś innym powiem. Dam wam linka do tej rzeczy, więc tam będziecie mogli dowiedzieć się, za czym jeszcze jestem, bo nie mogę tego powiedzieć na kanale. To tyle chciałam powiedzieć. Będą dłuższe materiały, ale na razie wstawiam pierwszy materiał, że będę udzielać na moim live, na moim kanale.